Opatulona w futro Katarzyna Niezgoda baluje narzeczonym w modnej warszawskiej knajpie, zdjęcia. Przez ponad dekadę Katarzyna Niezgoda tworzyła medialny związek z Tomaszem Kammelem, który zakończył się w atmosferze skandalu, z defraudacją 16 milionów złotych w tle. Po dłużej przerwie od show biznesu i zrzuceniu 30 kg celebrytka zapałała uczuciem do niejakiego Pawła Markiewicza, aspirującą gwiazdę disco polo, który pomógł jej odzyskać pewność siebie i sprawił, że zapragnęła powrócić na ścianki. Gwiazdy na Viva Photo Awards 2022, zmysłowa Natasza Urbańska, elegancka Patrycja Kazadi. Odchudzona Katarzyna Niezgoda z partnerem, zdjęcia. Uczucie Katarzyny i Pawła kwitnie w najlepsze, czego dowodzi fakt, że od ponad 2 lat są zaręczeni i mają w planach ślub z prawdziwego zdarzenia. Na palcu serdecznym 54-latki połyskuje teraz okazały pierścionek z brylantem, który można podziwiać na zdjęciach robionych byłej Kammela przez paparazzi. Katarzyna Niezgoda z okazałym pierścionkiem na palcu wypoczywa w Sopocie z narzeczonym, zdjęcia. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Żeby podtrzymać ogień w swoim związku, Niezgoda i Markiewicz regularnie chodzą na randki do modnych stołecznych knajp. Zdarza się, że ich schadzki zmieniają się w spotkania o charakterze towarzyskim i dołączają do nich znajomi. Tak było w poniedziałek, gdy była prezes banku PKO wybrała się z ukochanym i paczką przyjaciół do popularnego lokalu w centrum Warszawy. Na taką okazję celebrytka wybrała mało zobowiązującą stylizację, na którą składał się ciemny sweter, skórzane spodnie, botki i futrzany płaszcz. W dłoni Kasia z dumą dzierżyła markową torbę. Po spałaszowaniu kolacji i wypiciu kilku napojów pożegnała się wylewnie ze znajomymi, pozwalając szarmanckiemu narzeczonemu włożyć futro, po czym popędzili do zaparkowanego na zewnątrz Audi. Myślicie, że w tym roku w końcu uda im się scementować związek?